Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na rozkład kart. Dzisiaj będzie to rozkład na pytanie, kto o Tobie ciągle myśli, i zobaczymy, co karty chcą pokazać, jaka podpowiedź właśnie dla Ciebie pojawi się w tym rozkładzie kart. Kto o Tobie ciągle myśli? Zobaczymy, co to będzie za informacja. A ja zapraszam, kochani, do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, bo wszystko to wspiera kanał, pozwala mi go rozwijać, robić dla Was rozkłady kart. I oczywiście bardzo, bardzo dziękuję za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Dzisiaj rozkład na pytanie, kto o Tobie ciągle myśli. Zobaczmy, co karty podpowiedzą. Kto o Tobie ciągle myśli? Kto o Tobie ciągle myśli? Kto o Tobie ciągle myśli? Dwójka pentakli, dwójka buław. Ok. Dwójka buław, wyraźnie karta myśliciela. Osoby, która pragnie jakichś zmian, trochę patrzy w przyszłość. Ta buława, którą trzyma, to jest buława nowych możliwości. A ta buława, która stoi z tyłu, to jest coś, co było, co już ta osoba raczej chce za sobą zostawić. W dwójce buław jest taka gotowość na to, żeby spróbować, zaryzykować, bo w końcu buławy to jest ogień i ochota na to, żeby zrobić trochę krok w nieznane. Jest to karta wyboru. Może mówić o tym, że ta osoba, myśląc o tobie, myśli albo o tym, żeby do ciebie przyjechać, albo żeby ciebie do siebie zaprosić, bo jest tutaj energia mobilności w tej karcie. A wszystko po to, żeby dać wam szansę na start w coś nowego, bo dwójka to są decyzje, które budują. Może to jest zbudowanie od podstaw, może tu chodzić o odbudowanie relacji, albo o jakąś decyzję, która po prostu tą relację wzmocni. Na start może to być właśnie spotkanie w stylu randka. I ta karta wróży korzystny przebieg wydarzeń. I mamy drugą dwójkę, tym razem kielichów, więc widać, że emocje tutaj buzują, przelewają się. I ta karta sugeruje wzajemność. Tak jakby obie osoby, czyli i ty, i ta osoba, intensywnie jednak jest to intensywne połączenie energetyczne między wami. Dwójka kielichów mówi o tym, że Może rodzi się nowa relacja albo odnawia się stara relacja, bo czasami dwójka kielichów jest kartą drugiej szansy czy kolejnej szansy. Ale widać, że myśli ta osoba w kontekście startu w nowe. Może na nowych zasadach, może w nowych okolicznościach. Jednak to jest karta wyboru i może szybkiego dojścia do spotkania. Dwójka kielichów jest kartą spotkań, takiego właśnie spotkania dwóch serc. Więc tutaj emocji jest bardzo dużo. Może to być też karta zalotów albo takiego flirtowania. Kontekst jest taki, żeby stworzyć relację, która obojgu da Wam satysfakcję. To jest relacja, która będzie trwała tak długo, dopóki właśnie będzie ten przepływ energii między Wami i to myślenie o sobie nawzajem. I oczywiście dwójka to jest ta decyzja, która daje początek, ale pod patronatem dwójki kielichów czasami rodzą się relacje takie na całe życie. Są to przyjaźnie, są to też relacje romantyczne. W końcu te kielichy może tutaj trochę zobowiązują. W dwójce kielichów mamy Wenus w raku, więc jest tutaj ta emocjonalność olbrzymia. I jest to karta budowania relacji opartej na otwartości serc. Takie prawdziwe partnerstwo i zadbanie o siebie nawzajem. Ta karta mówi kochaj, ale i obdarzaj miłością, ale też bądź otwarty na to, co ta druga osoba ma tobie do zaoferowania. Piątka denarów, trzecia energia. Mówimy na tą kartę często karta żebraka miłości, bo ona mówi właśnie o samotności, o braku, właśnie może w tej chwili nie macie ze sobą kontaktu. W tej piątce pentakli jest takie właśnie poczucie czegoś mi brakuje w życiu. Brakuje mi w życiu tej drugiej osoby. Potrzebuję się spotkać, potrzebuję pobyć, potrzebuję porozmawiać, potrzebuję powiedzieć, co czuję. Ta karta pokazuje wręcz takie obsesyjne poczucie braku tego kontaktu, którego w tej chwili chyba nie macie, bo jednak te dwie dwójki, one są takie kluczowe, startowe.
Ale też jest tu pewnego rodzaju bierność w tej karcie, bo ten klucz, żeby otworzyć drzwi i dać szansę tym wszystkim możliwościom na zrealizowanie się, on leży, czeka. Ta osoba tak jakby skupia się emocjonalnie na tym, co było, ciągle myśli, zamiast właśnie przekierować tą swoją uważność i chwycić ten klucz do przyszłości i zrobić ten właśnie krok w stronę tego nowego, bo tutaj trzeba przełamać tą bierność i po prostu wykazać się inicjatywą, otworzyć te drzwi i zobaczyć, co jest za tymi drzwiami. Może jest jakaś niepewność ze strony tej osoby na to, jak ty zareagujesz. Ta buława, która symbolizuje coś, co było, może to są jakieś trudne emocje. Może tu jest dużo ognia, może to były jakieś kłótnie, które was rozdzieliły, ale ta osoba nie odpuszcza, tak? To jest, piątka denarów to nie jest energia, w której warto się zatrzymać. Prędzej czy później ta osoba już nie będzie w stanie tylko myśleć. Tutaj trzeba działać. Może mieć poczucie właśnie, że na dzień dzisiejszy jeszcze nie ma wystarczająco dużo siły, ale i potrzebuje jeszcze trochę tego czasu na przemyślenia. Ale to jest ten właśnie pierwszy moment, żeby wyjść z tego impasu. Może ta karta mówić właśnie o braku odwagi. On się zastanawia, czy ona się zastanawia, co by było, gdybym otworzyła te drzwi. Co ty powiesz, tak? Jest to karta, która pokazuje, że na dzień dzisiejszy ta osoba intensywnie o tobie myśli i buduje w sobie tą gotowość na to, żeby ruszyć w twoją stronę. I mamy cesarzową. Cesarzowa może mówić, że ta osoba myśli o tobie w samych superlatywach. Ma taki kontekst, że w zasadzie jesteś dla niej, dla niego osobą idealną. O takiej relacji marzy. I tutaj może ta karta sugerować, że szykuje się taka faza zalotów. Ona będzie trwała tak długo, jak to tylko będzie możliwe, ale potrzebna jest wzajemność, czyli to odwzajemnienie uczuć z twojej strony. Ten archetyp żyje miłością i romantyzmem. Więc tutaj może być na razie właśnie taka faza jeszcze marzeń, ale Cesarzowa, ona wie, czego chce od życia i potrafi to dostać. Więc te przemyślenia to mogą być przemyślenia dotyczące tego, jak spowodować, że te wszystkie możliwości, które są za tymi drzwiami, które wkrótce zostaną otwarte, one będą jak najbardziej trafne, trafią w punkt, w Twoje serce i sprawią, że też poczujesz chęć odcięcia się od tego, co było, bo mamy tutaj sprawiedliwość, więc jest takie potrzeba rozważenia, pogadania o przeszłości. Ta osoba na razie wszystko o tym wszystkim myśli, ale jest też potrzeba właśnie spotkania i przegadania, właśnie po to, żeby wykorzystać ten miecz prawdy jako ten klucz do przyszłości, bo sprawiedliwość to jest ochota, żeby właśnie dać sobie szansę na nowy początek. W miłości, ogólnie jeżeli chodzi o znaki zodiaku, to sprawiedliwość może oznaczać kartę wagi. W miłości ta karta może mówić, że ta osoba chce odpuszczenia jakichś trudnych emocji, a jest tutaj, posługuje się głosem serca i też jest dużo ognia, takiego ognia, który ciągnie tą osobę do ciebie. Jest to takie bardzo życzliwe nastawienie. Ta osoba przede wszystkim chciałaby uniknąć jakichkolwiek konfliktów. To wszystko, co było trudne, jest już za wami. Teraz jest ten moment, kiedy już nie warto oglądać się za siebie, a warto właśnie postawić na nowe możliwości. To jest karta, która może symbolizować relację, która ma bardzo silne, silne poczucie więzi, jeżeli to jest ta druga szansa. I tutaj jest taka duża wiara w to, że uda Wam się odbudować, od nowa stanąć na nogach w tej relacji i stworzyć związek na nowych, lepszych zasadach, oparty właśnie na prawdzie i na zgodzie. Natomiast jeżeli to jest nowa znajomość i ta osoba chciałaby kontynuować tą znajomość, bo bardzo czuje, że tego potrzebuje, że chciałaby więcej czasu z Tobą spędzać, to wtedy ta sprawiedliwość może mówić o tym, że ta osoba jeszcze chwilę musi powalczyć z tymi swoimi trudnymi emocjami z przeszłości Żeby w końcu poczuć, że to jest właściwy moment, właściwa, odpowiednia chwila, żeby ruszyć w Twoją stronę, bo po dwójce buław jest trójka buław, a trójka buław to już jest właśnie ta karta brama, to poczucie, że jest to odpowiednia chwila, żeby przekroczyć wspólnie tą bramę, za którą jest biała karta, pole nieograniczonych możliwości do wykorzystania. Te dwie dwójki pokazują jeszcze taki właśnie ten moment zbierania się na odwagę, budowania trochę, układania sobie pewnych rzeczy w głowie, pewnie planowanie. A gwiazda przy tej cesarzowej pokazuje, jak bardzo jesteś dla tej osoby ważna. Gwiazda to jest też, ona emanuje energią przeznaczenia. Czasami, kiedy poznajemy taką osobę spod znaku gwiazdy, ona może nam się wydawać zdystansowana, ale to może jest właśnie ten mechanizm obronny związany z trudną przeszłością. I być może właśnie to zdystansowanie tej osoby sprawiło, że może nie wszystko poszło tak, jak ta osoba chciała, na co liczyła i ma takie poczucie właśnie braku i próbuje wymyśleć, jak inaczej dotrzeć do ciebie i chce bardzo rozwoju tej relacji. Natomiast jeżeli tutaj chodzi o tą drugą, kolejną szansę, to ta gwiazda mówi, że no, tutaj łączy Was taka więź, która naprawdę jest, emanuje tą aurą przeznaczenia. Więc bez względu na to, jakie zmiany życiowe macie, musieliście przejść, jakie trudności pokonać, jak bardzo zmieniła się Wasza wspólna ścieżka, to ta łącząca Was więź jest wieczna. Stąd takie właśnie, może nawet uzależnienie tej osoby od Ciebie i takie właśnie ciągłe myślenie o tym, jak doprowadzić do ponownego spotkania i dania sobie szansy na to, na ten nowy start. W gwieździe u podstaw tego partnerstwa, które może tutaj jest pokazane właśnie, leżą dwie dusze. Te dwie dusze, które są pokazane w dwójce kielichów. Na tą kartę mówimy kochankowie małych arkan. Natomiast gwiazda pokazuje właśnie takie partnerstwo, gdzie dwie dusze, które są połączone przyjaźnią, one podróżują przez wieki i spotykają się w pewnym momencie. Mówimy na to często związki właśnie takie z przeznaczenia czy karmiczne, że gdzieś nawet w kolejnych wcieleniach po prostu te dwie dusze koniec końców i tak się spotkają.
Tego typu związki są rzadkie, ale one mogą przetrwać próbę czasu, jeśli właśnie tym fundamentem relacji jest przyjaźń. Nie namiętność, nie ogień, ale właśnie ta emocje, przyjaźń, taka więź budowana poprzez otwieranie swoich serc, budowana na poziomie duchowym bardziej niż na tym poziomie ognia namiętności. Więc tutaj widać wyraźnie, że ten fundament jest bardzo silny w Waszej relacji. No i teraz, czego pragnie taka gwiazda? Ona z jednej strony potrzebuje przestrzeni do życia, a z drugiej strony może przeszła pewnego rodzaju przemianę i zostawia za sobą to, co było, i teraz odczuwa taką intensywny pociąg w Twoją stronę. Wysyła może, manifestuje, tak, to swoje marzenie. Chce tego spotkania. I przyjdzie do Ciebie, ta karta mówi, że przyjdzie do Ciebie, kiedy właśnie poczuje się gotowa. Te dwie dwójki to jest jeszcze ten moment przed, ten moment silnej potrzeby podjęcia decyzji. Natomiast gwiazda mówi, że to jest właśnie wyczekiwanie na ten moment, odpowiedni moment, kiedy poczuje się gotowa. I mamy kartę głupca, czyli właśnie ten nowy początek. Głupiec sugeruje nowy początek i wsłuchanie się w głos serca. Głupiec to jest właśnie relacja, która jest budowana na fundamencie przyjaźni. Tutaj w ogóle może chodzić o przyjaźń, taką naprawdę przyjaźń na całe życie. Coś Was rozdzieliło, okoliczności były niesprzyjające, natomiast ta osoba zawsze i ciągle Ciebie myśli o Tobie, pamięta Cię. I tutaj mamy tego głupca, który zawsze woli zacząć relację od przyjaźni, ale on też ma specyficzną energię, bo on może nawiązać długoterminowy związek, jak najbardziej, jednak on ma potrzebę tej przestrzeni, co jest pokazane w gwieździe, i takie poczucie olbrzymiego wolności wyboru. Więc tutaj mimo dobrego początku, który gdzieś tutaj może jest pokazany w tych dwóch dwójkach, Teraz potrzeba tego czasu na przemyślenia. Może tu chodzi o to, czy to jest przyjaźń, czy to już jest kochanie. I to jest jeszcze ten moment, kiedy trzeba dać sobie czas na to, by wasza relacja okrzepła, żeby po prostu otwarcie właśnie stanąć w prawdzie. Ten miecz prawdy, on jest po to, żeby stanąć w prawdzie z samym sobą i z drugą osobą. I żeby nie podejmować, nie rzucać słów na wiatr, nie podejmować decyzji, których się będzie potem żałować. Mamy asa kielichów, czyli jak najbardziej to jest ten początek relacji, to jest to zauroczenie. Tu są wszystkie emocje związane z zakochaniem, z oczarowaniem, z takim odurzeniem miłosnym. To jest ten moment właśnie zalotów, motyli w brzuchu, podekscytowania. As kielichów, tak jakby as, czyli danie sobie szansy na ten nowy początek, a as kielichów mówi, że no jest to najistotniejsza karta miłosna <clears throat> w tarocie. Ona uosabia taką wszechogarniającą radość właśnie, która inspiruje miłość. To jest aktywowanie źródła szczęścia właśnie w sercu. Ta karta właśnie jest taką propozycją zaoferowania możliwości rozpoczęcia od nowa, na nowych zasadach, z takim poczuciem odważę się, zaryzykuję, spróbuję, idę na całość, tak? Słuchając głosu serca, tutaj jest ten ametyst, kamień intuicji i ocean nowych możliwości do wykorzystania. I taka ochota, żeby po prostu z taką bezgraniczną ufnością tym razem rzucić się w ten ocean emocji. No i as kielichów jest dla Ciebie informacją, że idzie do Ciebie taki ekscytujący, romantyczny początek. To mogą być jakieś propozycje romantyczne ze strony tej osoby. Spotkania. Ten as kielichów, on pobudza zmysły. Świat robi się bardziej kolorowy, radosny, przyjemny. Ta karta trochę przenosi w takie romantyczne matriksy, natomiast ta karta też zawsze mówi, żeby jednak tą jedną nogą próbować zostać na ziemi, tak? Nie dać się porwać w taki nierealny świat marzeń.
Próbując właśnie gonić za kolejnym radosnym takim hajem, że tak powiem. Pamiętaj, że ten as kielichów jest to symbol nowego początku. Wyraźnie ta osoba w tym kontekście ciągle myśli o tobie. Ale też nie obiecuj sobie takich niezmiennych euforii przez cały czas, bo ten czas zalotów też pewnie kiedyś się skończy i warto realnie spojrzeć w przyszłość. Więc ta osoba może jest właśnie w tej chwili romantycznym nastroju, ale jednak ten miecz prawdy tutaj się pojawił i chce wziąć odpowiedzialność za te propozycje, które tobie złoży. Mimo że mamy głupca, czyli z jednej strony jest taka wolność wyboru i idę, co mi tam, spróbuję, zaryzykuję. A z drugiej strony ten as mieczy może mówić o tym, że jakieś doświadczenia z przeszłości też tą osobę trochę wstrzymują przed taką właśnie szaloną spontanicznością i chce to zrobić na jasnych zasadach. A as kielichów oczywiście symbolizuje pomyślny początek tej relacji. Czy to jest kolejny początek, czy to jest zupełnie nowa relacja. Obie opcje są tutaj możliwe. Więc warto się cieszyć tą ekscytacją, która idzie, bo przyszłość jest pełna nowych możliwości. Nie warto zatrzymywać się tylko w tej energii rozważań, myślenia i marzeń, bo marzenia są po to, żeby je spełniać i właśnie one się spełniają, kiedy marzymy. Kiedy brakuje nam tych marzeń, to one nie mają szansy na to, żeby w ogóle zaistnieć w naszym życiu. Więc to jest taki moment przełomowy teraz u tej osoby. Ciągle myśląc o tobie, ma takie romantyczne nastawienie do waszej relacji, bo ta cesarzowa też jest bardzo wymowna. Ta osoba bardzo idealizuje sobie ciebie i to, co może z tobą zbudować, bo to jest karta pokazująca no, dla mężczyzny na przykład nową sercową znajomość jak najbardziej, tak? Natomiast jeżeli chodzi o kobietę, no to taki właśnie niedościgniony wzór do kobietę, która ma w sobie wszystko to, czego może sobie wymarzyć mężczyzna. Taka partnerka idealna, może partnerka na całe życie, nawet może tutaj właśnie taka energia obfitości i takie marzenia długoplanowe, długoterminowe związane właśnie z ciążą też, bo akurat w tej talii mamy to też tego rodzaju przekaz.
Natomiast As kielichów na pewno <clears throat> Was wspiera, bo to jest portal od Wszechświata. Tutaj to jest brama do miłości. As kielichów oznacza partnerstwo oparte właśnie na prawdziwej miłości. Ale też As kielichów pragnie bycia pożądanym, więc tutaj potrzebna jest ta wzajemność. Więc idzie do Ciebie jakieś ważne spotkanie. Ktoś ciągle myśli o tym i As kielichów mówi, że ta Twoja prawdziwa miłość nadejdzie właśnie we właściwym czasie, bo te karty też to podkreślały, tak? Że tutaj jest właśnie wyczekiwanie na tą gotowość. Więc zaufaj i daj szansę temu uczuciu. Takie jest przesłanie tego rozkładu. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne, oczywiście nie musi rezonować z każdym. Na prywatne czytania zapraszam poprzez kontakt mailowy. Napisz swoje pytanie, zrobię dla Ciebie prywatny rozkład kart w formie filmiku, wyślę na Twojego maila. A dzisiaj, kochani, wysyłam dla Was wszystkich mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.